Jak to jest z tym sokiem grejpfrutowym? Czy możemy go pić, jeśli bierzemy leki? Generalnie jeśli bierzemy leki, to nie pijemy soku grejpfrutowego. Może on powodować zwiększenie stężenia leków od kilku do kilkuset procent, czyli na przykład jakbyśmy wzięli kilkaset tabletek jakiegoś medykamentu. Staje się to wtedy zagrożeniem dla naszego zdrowia, a czasami nawet życia. Sok grejpfrutowy wchodzi w interakcję z bardzo wieloma lekami, między innymi tych stosowanych do obniżenia ciśnienia krwi, obniżających cholesterol, leków przeciwhistaminowych, czyli takich na alergię, leków stosowanych w przyroście gruczołu krokowego, cytostatyków, leków immunosupresyjnych. Także inne soki cytrusowe mogą wpływać na metabolizm leków, ale one już działają w dużo mniejszym stopniu niż sok z grejpfruta. Tak więc jak bierzemy leki, unikamy soku grejpfrutowego i innych soków cytrusowych. Czy wiesz, że środki przeczyszczające oraz niektóre suplementy diety na odchudzanie osłabiają doustną antykoncepcję? Pamiętajcie o tym. Czy wiesz, że większość antybiotyków osłabia działanie antykoncepcji? Są to antybiotyki z grup penicylin, tetracyklin, makrolidów i cefalosporyn, czyli większość stosowanych obecnie antybiotyków. Trzeba wtedy uważać.